Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wracamy do tematu dronu. E, właściwie to e, od początku mówiło się nieznanego obiektu, który e, spadł i eksplodował na polu kukurydzy pod Osinami na Lubelszczyźnie. E, Cały czas trwają poszukiwania szczątków tego obiektu, ale już wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz ujawnił, że to rosyjski dron i że to tak naprawdę rosyjska prowokacja. Czy my się musimy nastawić na coraz częstsze tego typu prowokacje?
Dzisiaj widzimy, że te prowokacje rosyjskie mają miejsce na terenie naszego kraju. Musimy być na to mocno przygotowani. Polskie służby pracują cały czas na miejscu. Pan minister przekazał jasne wskazania, że jest to rosyjska prowokacja, która ma na celu szerzenie dezinformacji i niepokoju. Musimy być na to gotowi. To dobrze, że miliardy złotych na polską obronność są wydatkowane. Za chwilę będzie również, będziemy posiadać system Barbara, który będzie również nadzorował przestrzeń powietrzną już od samej ziemi, bo niestety teraz takiego systemu nie mieliśmy i uważam, że to było zaniedbanie poprzedniej władzy. To dobrze, że są uruchomione również wojska dronowe, bo dzisiaj te nowe technologie, jak również drony, to bezpośrednie zagrożenie. Stąd to zbrojenie, które jest, jest konieczne, ale też ważne, abyśmy w kwestiach bezpieczeństwa byli jednością i aby nie, po, nie popierać, czy nie tak naprawdę nie szerzyć tej propagandy putinowskiej, bo to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, to również wpisywanie się w taką propagandę Putina, a musimy za wszelką cenę tego uniknąć i myślę, że kwestie bezpieczeństwa nie powinny nas politycznie dzielić i o to apeluje pan premier Donald Tusk, ale również pan minister obrony narodowej. Te działania są, dalej na miejscu działa prokurator i czekamy na konkretne wskazania i informacje i będą podejmowane działania.
Czekamy na kolejne informacje, być może nawet w, w czasie programu one się jeszcze pojawią, ale do pana Wojciecha Machulskiego pytanie. Jakie są scenariusze? Bo ten obiekt wziął się właściwie, my nie wiemy skąd cały czas i najgorsze jest to, że nie wykryły go żadne systemy wojskowe.
No to mnie właśnie martwi. Ja tylko chciał też krótko skomentować, że jednak zadziwia mnie, że tak jak pan premier Donald Tusk, tak również pan poseł, jednym tchem wymieniacie państwo, że potrzeba jedności w polityce w kwestiach bezpieczeństwa, na tym samym tchu mówicie państwo o swoich przeciwnikach politycznych, że realizują, realizują agendę Putina. No, dla mnie się to jakoś nie łączy, tak? Natomiast faktycznie niepokojące jest to, że nie, niepokojące jest to, że, że wojsko informowało dzisiaj, że nie wykryto żadnego naruszenia przestrzeni powietrznej z terytorium Białorusi czy Ukrainy.
Ja panu wytłumaczę.
No jeżeli to jest rzeczywiście dron rosyjski, no to on musiał jakoś w polskiej przestrzeni powietrznej się spoza granic znaleźć. Natomiast oczywiście takie prowokacje będą się zdarzały. Słyszymy przecież też niejednokrotnie, że różnego rodzaju, do różnego rodzaju prowokacji, czy chociażby podpaleń może dochodzić ze strony dywersantów zwerbowanych przez rosyjskie służby. Informowano chociażby o tym, że Rosjanie werbują także migrantów z Ameryki Południowej, którzy na ruchu bezwizowym do Polski przyjeżdżają po to, żeby właśnie oni taką dywersję w Polsce prowadzili. Rosja posługuje się tego rodzaju, tego rodzaju prowokacjami od dawna, naruszenia przestrzeni powietrznej czy przestrzeni morskiej. To się zdarzało już wielokrotnie i oni w ten sposób testują Nie tylko nasze władze, ale także właśnie społeczeństwo, próbując zastraszyć jakoś społeczeństwa zachodnie. Natomiast no, na pewno nie można dać się temu sprowokować. Myślę, że może mieć to także związek z tym, co aktualnie się dzieje z próbą zawarcia pokoju na Ukrainie. Rosja na pewno wie, że czas gra na jej korzyść, że ona wyniszcza powoli z miesiąca na miesiąc Ukrainę i myślę, że w naszym interesie jest to, żeby faktycznie ten pokój na jakichś dobrych zasadach zawrzeć, tak żeby Ukraina odetchnęła, żeby mogła się odbudować, żeby z jakimiś gwarancjami bezpieczeństwa mogła dalej przetrwać jako suwerenne państwo.
Mówimy o tym, że te systemy wojskowe nie wykryły tych dronów, ale specjaliści podkreślają, że te, tego typu drony są konstruowane właśnie w taki sposób, żeby one były, żeby maksymalnie utrudnić wykrycie przez różnego rodzaju systemy wojskowe, przez radary, ale też one latają na bardzo niskiej wysokości.
Dokładnie tak i tak było w tym przypadku, o czym informował pan minister obrony narodowej, że ten dron właśnie przemieszczał się bardzo nisko, tak aby systemy radarowe tego nie wykryły. Stąd te działania i ta umowa, która została podpisana już przez Ministerstwo Obrony Narodowej, abyśmy byli w posiadaniu systemu Barbara, który będzie tak naprawdę strzegł przestrzeni powietrznej już od samej ziemi. Bardzo tego potrzebujemy, stąd powołanie również tych wojsk dronowych, o których mówiłem. Ja odnosząc się do tych słów pana z Konfederacji, my musimy być jednością, natomiast niestety, ale również Konfederacja przez wiele miesięcy wpisywała się wprost w proputinowską, prokremlowską narrację, chociażby budując niepokój dotyczący migracji, bo trzeba powiedzieć bardzo jasno, że tego typu narracja wpisuje się w działania Putina, natomiast ja powiem panu, co ma wspólnego, że my podejmujemy konk- konkretne działania, które wprost zabezpieczają bezpieczeństwo Polek i Polaków i szerzenie niepokojów, powtarzanie narracji, która jest przygotowywana na Kremlu, działa na szkodę naszego bezpieczeństwa.
Co ma wspólnego z tym?
I dzisiaj również najwyższym celem powinno być ustalenie tego zdarzenia, jak i konkretna odpowiedź. Odpowiedź jest bardzo jasna. Będziemy w posiadaniu systemu Barbara. Szkoda, że tak późno, bo można było to już zrobić wcześniej. Niestety politycy Prawa i Sprawiedliwości o to nie zadbali. A druga sprawa to ta komunikacja, która jest. Czyli te, ta, to zdarzenie nie powinno budować niepokoju. Musimy być na takie akty dywersyjne, takie prowokacje być również odporni jako społeczeństwo. I również pozwo- po, pozwoli pan redaktor, że zaapeluję do pana z Konfederacji, ale również do polityków Prawa i Sprawiedliwości, że kwestia bezpieczeństwa to również rzetelna informacja, aby nie uprawiali dezinformacji w przestrzeni publicznej, bo to jest szkodzenie Pols- państwu polskiemu.
Ja niestety, panie pośle, z przykrością muszę przypomnieć, że w kwestii migracji to właśnie Platforma Obywatelska wpisywała się w narrację kremlowską, dlatego że w narrację dyktatora Aleksandra Łukaszenki, kiedy doszło do ataku hybrydowego na polską granicę, państwo powtarzaliście Wtedy tę kłamliwą narrację o tym, że polskie służby, broniąc granicy, broniąc granicy są niehumanitarne czy doprowadzają do śmierci ludzi.
Pan już chyba wszystko pomylił, dlatego że to...
Do śmierci ludzi na granicy doprowadził Łukaszenka.
Pan już wszystko pomylił, dlatego że konkretne działania, konkretne działania rządu.
Państwa parlamentarzyści destabilizowali. Ja panu nie przerywałem, jak pan, jak pan opowiadał swoje głupoty.
Pojedynczo, proszę panów, bardzo proszę.
Państwa parlamentarzyści, posłowie destabilizowali pracę Straży Granicznej, która wtedy broniła nas przed atakiem hybrydowym Łukaszenki, sojusznika i kumpla Putina.
Panie redaktorze, trzeba powiedzieć jasno, ja wiem, że nie, nie jest pan członkiem polskiego parlamentu, ale pewnie pan nie pamięta, że to polski rząd przyjął konkretne rozwiązania dotyczące migracji, chociażby strategia, kompleksowa strategia migracyjna, to zawieszenie prawa do azylu, to kontrolę na granicy, to uszczelnienie systemu wizowego.
A o tej sytuacji z Białorusią pan nic nie powie.
Wtedy, kiedy, wtedy, kiedy, wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość doprowadzało do tego, aby naszą granicę przekraczali nielegalni migranci, to państwo z Konfederacji nie robili nic.
Nic pan nie powie.
Wykorzystujecie tylko i wyłącznie ten temat, wykorzystujecie tylko i wyłącznie ten temat do budowania, do budowania zasięgów w internecie i to jest skrajnie niebezpieczne.
Byliśmy w opozycji, ale to jest nasza wina, absolutnie. A jak głosowaliście w sprawie muru na granicy z Białorusią? Bo z tego co pamiętam, przeciwko byliście.
I naprawdę apeluję o od, od, odrobinę odpowiedzialności, bo dzisiaj to nie zasięgi w internecie, to nie klikalność ma znaczenie, ale nasze bezpieczeństwo.
Ale może coś to ja źle pamiętam. Ja apeluję o odrobinę przyzwoitości. Przyzwoitości.
Kłamiecie i szerzycie rosyjską propagandę.
Dokładnie tak.
Jeśli pan tego nie rozumie, to proszę
Dobrze, proszę panów.
To jest jedność, jedność
zobaczyć, że
Wicepremier mini...
Platformy
takie, takie działanie
Proszę panów.
Obywatelskiej właśnie.
szkodzi państwu polskiemu.
Proszę panów, wicepremier, wicepremier minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zapowiedział protest dyplomatyczny w tej sprawie, skoro już wiemy, że dron pochodzi z Rosji, ale co my jeszcze możemy w tej sprawie zrobić?
Masakra. No oczywiście taki protest dyplomatyczny to jest swego rodzaju formalność, którą trzeba wykonać. Trzeba pokazywać, że my się na tego rodzaju prowokacje nie będziemy nabierać, że nie jesteśmy, nie, nie zgadzamy się na to, żeby w taki sposób traktować państwo polskie, ale no nie ma wątpliwości, że Rosja się tym prawdopodobnie nie przejmie. Natomiast no to, co trzeba robić, to właśnie zwiększać system odporności państwa, a także przepływ komunikacji po to, żeby obywatele mogli w spokoju przejść nad tym do, do kolejnych spraw, dlatego że no oczywiście nie można się dziwić obywatelom zaniepokojonym. Ja mam akurat wielki żal na przykład do polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo po tym, co się stało w Przewodowie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, był tak gigantyczny chaos informacyjny, absolutnie brak jakiejkolwiek sprawczości i oczekiwanie na to, co zrobią nasi sojusznicy. No to niestety pokazało, że państwo polskie jest zupełnie bezradne, kiedy dzieje się sytuacja kryzysowa.
Przypomnijmy tylko, bo w Przewodowie doszło do wybuchu rakiety, która spadła na terytorium Polski, to było, to był, i zginęły dwie osoby, to, to był listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak, tam niestety zginęli nasi rodacy. Ja mam wielki żal, że wtedy, że wtedy po prostu był tak gigantyczny chaos i pokazanie, że Polska jest w sumie bezradna w takiej sytuacji.
I tu są konkretne działania, które podejmuje rząd. Ja bym chciał przypomnieć, że przeznaczamy sto osiemdziesiąt sześć miliardów złotych w dwa tysiące piątym roku na obronność i to są właśnie również systemy, które mają wprost zabezpieczać przed użyciem dronów bojowych. To jest również produkcja i zakup dronów bojowych dla polskiej armii i to są realne działania, które pozwolą na to, abyśmy...
Dobrze, panie pośle, ale czy te systemy pozwolą nam uniknąć takiej sytuacji, jaka miała miejsce prawdopodobnie dzisiaj w nocy, że ten dron, jeśli on wleciał w ogóle, bo jego ktoś mógł odpalić oczywiście z polskiej strony, Ale jeśli on wleciał do Polski i systemy wojskowe radarowe go nie wykryły, jaka jest możliwość, że kiedy tych dronów na przykład pojawi się więcej, to polskie systemy będą w stanie te drony szybko wyłapać?
Jasne. Już odpowiadam. Ta umowa, która została podpisana na system Barbara i ten system będzie pozwalał na śledzenie przestrzeni powietrznej już od samej ziemi. Więc ten system będzie w tej kwestii skuteczny i my go bardzo potrzebujemy, dlatego że dzisiaj wojna to również wykorzystanie nowych technologii, to wykorzystanie dronów i musimy być na to przygotowani. Dzisiaj zapewnienie również pana ministra obrony narodowej, że ta umowa jest podpisana, czekamy na jej realizację, aby być w posiadaniu tego systemu.
A niepokoi panów, że w tej sprawie jeszcze nie zabrał głosu zwierzchnik Sił Zbrojnych, czyli prezydent Karol Nawrocki?
Ja myślę, że pan prezydent Nawrocki cały czas planuje w jakiś sposób uratować tę wizerunkową sytuację po tym, jak nie było go w Waszyngtonie, gdzie mógł zabrać głos w imieniu naszego kraju, a tego nie zrobił. Mam nadzieję, że zabierze głos. Pamiętajmy, że służby cały czas działają. Działa na miejscu również prokuratura, więc ja tutaj rozumiem, że pan prezydent również czeka na rzetelne informacje i ustalenia. Ja uważam bardzo jasno i też chciałbym to powiedzieć, że tu nie powinno być żadnego dwugłosu i ani jedna, ani druga opcja polityczna w żaden sposób nie powinna wykorzystywać kwestii bezpieczeństwa do szerzenia półprawd czy nieprawd, czy budowania swojego kapitału politycznego.
Wojciech Machulski.
Oczywiście pan prezydent mógł zabrać głos, natomiast no też zgodnie z konstytucją minister obrony narodowej w czasie pokoju e, kieruje, kieruje wojskiem, kieruje siłami zbrojnymi. Natomiast no, też dziwi mnie to, że jednak premier jest tak nieobecny w tej sprawie. Prawdopodobnie jeszcze teraz zbiera się po wizerunkowej porażce, kiedy zabrakło go w Waszyngtonie wśród koalicji chętnych. Oczywiście na telekonferencji, na telekonferencji koalicji chętnych dzień później już był, ale do Waszyngtonu jednak nikt go zaprosić nie chciał i przez wasze kłótnie, przez wasze kłótnie, tak, no dlatego był tam kanclerz, kanclerz Niemiec Friedrich Merz, premier Meloni, prawda?
To nie była koalicja chętnych, pan pomylił. To nie była koalicja chętnych. W Waszyngtonie było spotkanie formatu prezydenckiego.
Oni też są prezydentami zgodnie z narracją Platformy Obywatelskiej.
No ale, a wie pan wcześniej, jak spotkanie się odbywało w tym formacie? Wtedy był repre- reprezentował Polskę prezydent Nawrocki i taki format tego spotkania powinien być.
Tylko że, panie pośle, od marca dwa tysiące dwudziestego piątego istnieje koalicja chętnych i we wszystkich spotkaniach brał udział Donald Tusk.
Chciałbym zwrócić uwagę, ja wiem, ale ja rozumiem, tak.
On jeździł na szczyt do Londynu, do Paryża, do Brukseli i do Waszyngtonu nikt go nie chciał.
A wie pan, kto był na spotkaniu wcześniej na wideokonferencji z panem y, Trumpem?
A dlaczego nie chciał go Donald Trump na tej wideokonferencji?
Pan, y, pan Nawrocki.
Niech mi pan powie.
Ale dlaczego nie chciał pana Nawrockiego? Ja bym zada- chciałbym zadać pytanie.
Dlaczego, ale dlaczego no, nie chciał i pana Nawrockiego, i pana Tuska?
To jest ważne. Dzisiaj, skoro politycy Prawa i Sprawiedliwości z, taką, z takim zapałem y, chcieli te, tego spotkania wideokonferencyjnego z Donaldem Trumpem, to również z takim samym zapałem powinni zabiegać o to spotkanie w, na, w, u Donalda Trumpa.
Niestety, no, Amerykanie widzą tylko te nasze kłótnie i nie traktują nas poważnie, niestety.
To nie była tylko okazja, to nie była tylko okazja do tego, aby wybrzmiał polski głos w kwestiach bezpieczeństwa całej Europy, ale to też była okazja do tego, aby prezydent naszego kraju, Karol Nawrocki, spotkał się z przywódcami krajów europejskich.
Z waszej winy.
I to jest niezwykle ważne, bo my w kwestiach
Niestety premier jest spalony w Waszyngtonie i to jest wasza wspólna
Proszę panów, musimy
bezpieczeństwa, my w kwestiach
porażka. To jest wasza wspólna porażka z
za moment oddać antenę
bezpieczeństwa musimy być
prezydentem.
Panoramie.
jednością z krajami europejskimi.
Kończymy tę część programu Kontrapunkt.
I tu musi pan o tym wiedzieć.
Adrian Witczak, Koalicja Obywatelska, Wojciech Machulski, Konfederacja. Bardzo panom
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
dziękuję za dzisiejsze spotkanie.